Siemane maneczko, ja jestem Manoyek, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. No i słuchajcie, dzisiaj naprawdę bardzo fajny odcinek się szykuje. Zresztą jakby było kiedykolwiek inaczej. Dziś mamy w planie wbić 13 tysięcy pucharków na moim koncie. Pamiętam, jak wbijałem 3000, więc troszeczkę postęp zrobiłem. Do tego opowiem wam o bardzo fajnym poście, który Brawl Stars wstawiło niedawno na swojego Twittera, czyli o być może nowej postaci, albo może nowym skinie. Zobaczymy, pogadamy o tym dzisiaj. Naprawdę będzie to mega słodkie i mega fajne. Do tego mam dla was taką fajną umowę. Jeżeli nie zostawicie lajka pod tym filmem w przeciągu 5 sekund, to taki oto pająk znajdzie się jutro u was pod łóżkiem z rana, więc szybko na dół zostawiać lajki. Do tego, jak już jesteście tam na dole, nie zapomnijcie kliknąć przycisku subskrybuj z dzwoneczkiem, tak żeby zawsze być na bieżąco. Bardzo wiele to dla mnie znaczy. Odcinki są codziennie, więc zapraszam. Naprawdę warto. Dzisiaj też sobie troszeczkę pogramy i nawet otworzę Megaboxa. Nie otwierałem Megaboxów już bardzo dawno, więc myślę, że będzie ciekawie. Tak więc pomysł na nową postać wziął się tak naprawdę z jednego posta, którego Brawl Stars udostępniło wczoraj na swoim Twitterze. Takie oto słodkie zdjęcie Yody zostało tam przedstawione. No i tutaj faktycznie możemy widzieć pewne podobieństwa do Spike'a. Dlatego raczej, jeżeli już miałoby to wejść do gry, no to pewnie byłby to skin do Spike'a i moim zdaniem byłby to najlepszy skin ever. Ale pomyślcie sobie o tym, co by było, gdyby Yodę dodali jako postać. Być może, no skoro, wiecie, Star Wars nowe niedługo wychodzą, może jakaś większa współpraca, skoro Fortnite może współpracować ze Star Warsami, to czemu Supercell nie mógłby współpracować? I Yodę być może byśmy w grze zobaczyli. No i jakie moce mógłby taki Yoda mieć? No nie wiem, ja myślę, że na przykład, wiecie, przyciąganie przeciwników, nie no, przyciąganie już jest, bo Jin to może duszenie przeciwników z odległości, albo nie wiem, unoszenie przeciwników, żeby nic nie mogli a nie, to Tara. Jakie moce jeszcze mógłby mieć szalone Yoda w tej grze? Napiszcie koniecznie w komentarzu. Jestem ciekaw, co wy byście wymyślili i jakie specjalne moce Yodzie byście dali. Opis tego zdjęcia też mówił o tym, że tak wygląda osoba, kiedy widzi, że jakiś randomowy człowiek na Brawl Ballu, czyli na piłce, podaje wam piłkę. No i to faktycznie tak jest, że zawsze to jest takie zdziwienie, no bo wiecie, co są randomi na piłce, nie? Dlatego dzisiaj zagramy również jeden mecz w piłkę, zaraz, i zobaczymy, czy chociaż raz ktoś nam poda. Ja zgaduję, że nie, ale napiszcie w komentarzu, co wy o tym myślicie i czy wy piłkę podajecie. Ale teraz już nie będę przynudzał, lećmy zagrać i wygrać. Mam nadzieję. Ale zanim jeszcze zaczniemy, mam dla was super wiadomość. Już w najbliższy weekend, czyli 14 i 15 grudnia od godziny 12 do 18 będziecie mogli się spotkać ze mną i Sitr0xem w centrum handlowym M1 w Poznaniu. Co najlepsze, spotkanie jest całkowicie darmowe, więc nie może was tam zabraknąć. Organizatorzy przygotowali dla was quizy i zabawy z nagrodami, a jeżeli czujecie się totalnymi prosami, to będzie coś też dla was, bo odbędzie się turniej z nagrodami w Brawl Stars, więc warto wziąć udział. Ze mną i Sitr0xem również będzie można zagrać, więc będzie super. Poza tym w centrum handlowym M1 w Poznaniu będzie dla was przygotowana specjalna strefa free to play, w której będziecie mogli zagrać na komputerach w najnowsze tytuły, więc Będzie naprawdę sporo ciekawych atrakcji. No i oczywiście w trakcie spotkania będzie też czas na wspólne pogaduszki, zdjęcia czy autografy. Ale w sumie kto by chciał ze mną zdjęcie? Chyba nikt. Chyba że ty byś chciał, to wpadaj do M1 albo napisz w komentarzu, żebyś chciał. Nie wiem, czy słyszeliście też, ale we wspomnianym wyżej M1 w Poznaniu znajduje się też bardzo fajny wirtualny escape room. FunCube, bo taką oto nazwę nosi, pozwala wam przenieść się do wirtualnego świata dzięki kontrolerom i okularom VR. Ja na pewno jak przyjadę do Poznania, to z Cyrkiem się tam wybiorę i chętnie sam sprawdzę, jak tam jest. Co ciekawe, dla fanów mobilnych aplikacji, czyli dla nas, M1 w Poznaniu również ma coś fajnego. Aplikacja M1 Fun na telefony, dzięki której możecie poczuć się jak wielki odkrywca. Dodatkowo właśnie w tym centrum handlowym znajdziecie specjalne miejsca, w których dzięki tej aplikacji i kamerce w swoich telefonach będziecie mogli najechać na takie specjalne miejsca i dostawać punkty właśnie w tej aplikacji, więc <laughs> bardzo fajna zabawa. Tak więc przypominam, sobota i niedziela, 14-15 grudnia, od godziny 12 do 18. 2 dni. Ja z Sitr0xem w centrum handlowym M1 w Poznaniu. Nie może was tam zabraknąć. A teraz lećmy już z odcinkiem. Dajcie znać, z kim się widzę w Poznaniu. Tak więc, jesteśmy już w grze, no i widzimy tutaj mamy Baby Yodę takiego prawie. No mamy Spike'a, więc Spike na pewno będzie pomocny. Mam też Dynamike'a. Ja wziąłem Tarę i tam też jest Tara, więc mniej więcej mamy wszystkie moce, jakie tylko Super Hero Yoda może mieć. Mamy? Nie, nie mamy w sumie. Co mamy? Mamy Tarę, która potrafi unosić w powietrzu. Raczej Yoda, gdyby rzucał jakieś tam dynamiciki, to nie byłby najlepszy Yoda na świecie. Ale tutaj Tina Pro chyba padnie dzięki mnie. Dobra, tutaj jeszcze... Oj, nie chciałem tym zrzucić, tylko chciałem ulta rzucić. Haj! Ale nadal jeszcze mi nikt nie podał. Gdyby na przykład... Poda mi chyba. Podaj, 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 podaj. Ty podał! No niesamowite. Dobra, ja teraz zginę oczywiście, ale jednak podają czasami ludzie, więc... Mit został obalony, znaczy potwierdzony, jednak ktoś na Brawl Ballu podaje. I ja to szanuję, ja to naprawdę szanuję. Ale tutaj przeciwnicy nie za bardzo szanują naszą bramkę, bo tak naprawdę nic już tutaj z niej nie zostało. Jeszcze tutaj ult wleciał, więc no niestety. Ale to nie o to chodziło, żeby tutaj wygrywać, tylko raczej chcieliśmy wszyscy... Ale, dobra, nie, w sumie wyszło nawet nieźle. Chcieliśmy tutaj wszyscy zobaczyć, czy ktoś będzie nam podawał piłkę. No i jak widać, piłkę podali, więc ja też tutaj podam, chyba, chociaż nie miało to chyba sensu. Nie wiem, czy go w sumie nie zabiłem swojego gracza przez to, że podałem. Patrzcie, jak tutaj wciągam dwójkę. Oj tak, wciągnąłem, ale pokonałem dwóch. Ej, dawajcie, robimy to, robimy to, ekipo. Ty nie trafił ultem, nie trafił ultem, dawaj, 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 dawaj. Nie podał mi, nie podał mi i... <laughs> No to tak niby podają, niby nie. No i tą oto akcją, mimo że mogliśmy jeszcze przynajmniej zremisować, no to niestety padniemy i tyle by na tego było. Ale ktoś podał. I to całkiem szybko podał, więc myślę, że możemy uznać ten mit za potwierdzony. Ta przegrana jednak oddaliła nas troszkę od 13 tysięcy pucharków, bo 7 aż brakuje, ale nie martwcie się. Wydaje mi się, że w pierwszej gierce uda mi się to zrobić. Jeżeli uda mi się to zrobić, to kupuję Megaboxa, odbieram nagrodę, bo już raz już wbiłem 13 tysięcy, nawet nie pamiętam kiedy, ale potem od razu spadłem, więc w sumie W sumie to nie jest tak źle. Wydaje mi się, że Gene i jego moc przyciągania, którą Yoda zdecydowanie mógłby mieć, będzie na to najlepszy. Teraz lećmy na solo showdown i spróbujmy wygrać mecz. W sumie, co bardzo ciekawe, wystarczy tylko tak naprawdę drugie miejsce i 7 punktów. I ja wtedy będę bardzo, ale to bardzo szczęśliwy, bo będę miał równo 13 tysięcy, co będzie bardzo ładnie wyglądało i mam nadzieję, że tak też będzie. Ale istnieje też spore prawdopodobieństwo, że po prostu się dość szybko wywrócę i jestem z tego znany, jestem z tego lubiany. Dobra, zróbmy po prostu sobie skrzyneczki, zbierzmy. Nie ma co szarżować. Dobra, 3 skrzynki na naszym koncie. Tutaj bardzo mocno obita w sumie Piperka, którą będziemy tam próbowali obijać. Tylko po to tak naprawdę, żeby wiedzieć, czy mamy ulta, czy nie. Czy tutaj ktoś siedzi? Wydaje mi się, że tutaj była jakaś Ems, ale chyba jednak się stąd jakkolwiek mocno wydostała. O, tu była ta Pipera, ale trafiła. Nie, raz tylko trafiła, dobra, nieważne. Tutaj próbuje nas jeszcze Poco i ten Poco prawie nas pokonał, więc <gasps> nie mogę tak ryzykować. O, tutaj ośmiobicik sobie siedzi, którego ja bardzo mocno będę obijał i być może nawet mi się uda go pokonać. Musiałem ulta zużyć, bo to już było takie zbyt ryzykowne, ale no w sumie zmarnowałem tego ulta, nie oszukujmy się. Tak czy siak, 4 osoby już tylko zostały, więc jeżeli... O, tu był kolega na 6 aż, czy w sumie koleżanka. Jeżeli uda mi się cokolwiek tutaj zrobić, żeby ten mecz jakkolwiek wygrać, czy nawet być na drugim miejscu, to będę bardzo, ale to bardzo szczęśliwy. Ej, nikogo nie ma w tym krzaku, no, a nie jest jednak. A tutaj są wojny magazynowe, patrz, tutaj siedzi jeden typo gdzieś. Ona tam wchodzi po niego, on jest na górze, on jest na samej górze w takim razie. Trafiłem go! Tutaj też go trafię. Dobra, o Jezu, użyłbym swojego ulta. Wciągnę ją. Trafiliśmy i mam to! Mam zwycięstwo! Wystarczyło tylko odpowiednio długo wyczekać i dzięki temu mamy plus 10 pucharków. Co za tym idzie? Moi drodzy, wbiliśmy już w sumie drugi raz, więc troszeczkę oszukanie, ale nie chciałem, to na live wbiłem, więc zapraszam was na live zresztą bardzo serdecznie, link w opisie, praktycznie codziennie. Udało się wbić 13 tysięcy, sprawdźmy, jak to wygląda i odbierzmy tą niesamowitą nagrodę, czyli 300 golda. Dla potwierdzenia 13 tysięcy 3 pucharki, więc w końcu mi się to udało i 300 golda, no niesamowita nagroda, odbierzmy ją sobie teraz. Mamy, bardzo dziękuję, ale wydaje mi się, że Megaboxa otworzymy na sam koniec, jak udowodnię, że faktycznie jestem wart tych 13 tysięcy i zdołam wbić jeszcze trochę, chociaż zdołam nie spać z tych 13 tysięcy w 3 gry. Myślisz, że to jest to wykonalne? Jako że na piłce grałem Tarą, to wydaje mi się, że tutaj również Tara będzie całkiem niezłym sprawdzianem moich umiejętności, zwłaszcza że Tara troszeczkę szybciej nawet niż Gene bije skrzynki. I to mi się naprawdę podoba, więc skoro przegrałem Brawl Balla Tarą, to być może wygram na przykład inne rzeczy. No kto wie, kto wie, tutaj kolega będzie sobie latał, ja tutaj bym chciał trafiać, byleby ulta sobie naładować jakkolwiek. Jak ulta sobie naładuję, to będę naprawdę bardzo, bardzo szczęśliwy. No i coś tam trafiam czasami, coś tam trafiam, więc nie jest źle, nie jest źle. Ej, to co? Ta Rosa w krzakach ma już aż 10 power cube'ów. Jak to jest w ogóle realne i wykonalne, że ona ma już aż 10? To jest strasznie mocne. Próbuję sobie na niej chociaż trochę ulta nabić, żeby mieć w razie W i tego w razie W ulta już teraz mamy. Teraz patrzcie, wciągnę go tutaj w ulta.
I nie trafię atakami. Dobra, teraz trafiłem, ale tam jeszcze Brock na nas się zrzucił z góry i troszeczkę za dużo tych ataków było. Ale pucharków nie straciłem w pierwszej grze. Zmienię teraz postać i zobaczmy, jak dalej nam pójdzie. Skoro udało nam się nie przegrać i Jinem, jak i Tarą, bo wszystkim z tych postaci jednak no zdobyliśmy pucharki. Zobaczmy, czy na przykład taką panią Pam będziemy w stanie zrobić cokolwiek, czy jednak będziemy bardziej tymi przegranymi. Tutaj mamy fajną wymianę zdań z Coltem. O Jezus, czy ja to przegram po prostu? 600 HP. Przegram to! Nawet nie wiem już, co robiłem, byłem tak zestresowany, byłem pewien, że przegram, już mówię, dobra, ciul tam z kierownicą i tak już nic ciekawego tu nie zrobię, a jednak się udało. Jednak nie takie to było straszne i stracone, jakby mogło się wydawać. Okej, tutaj Bibi sobie siedzi, ja mógłbym tą Bibi obijać. W sumie, ej, nie mam takich strasznie zmarnowanych szans z tą Bibi, bo ona nie za bardzo ma gdzie uciec w tym momencie. Ja mogę sobie biec tak naprawdę w każdym momencie. Tutaj sobie rzucę to. Okej, to niestety nie zdziałało, bo myślałem, wiecie, ja mam tego Star Powera, co ten mój super atak bije, ale ona tutaj siedzi na pewno, nie? Nie, ucieka dalej. Ej, dobrze, że ucieka w tamtą stronę. Jakby uciekała dalej, to ja bym był bardzo wdzięczny. Proszę, uciekaj w tamtą stronę, bo tam mi bije ten auto, znaczy ten. Okej, on tutaj cały czas atakuje. Nie, nie, nie. Siódme miejsce chyba miałem akurat teraz, więc stracę? Straciłem. Ale dalej mam 13 tysięcy, więc jeszcze nie ma tragedii. No i dobra, skoro byłem w stanie, no nie stracić może nie wszystkimi... Okej, dobra, chyba tutaj jednak nie będę w stanie, moi drodzy. Tutaj chyba nie będę w stanie nic zrobić niestety, bo chyba ten kolega będzie w stanie cokolwiek zrobić. <laughs> Więc straciłem teraz sporo. 3. Czy to pozwoli mi jeszcze utrzymać fotel lidera? Pozwoliło. Wróciłem w sumie tyle samo pucharków, ile miałem wcześniej. Ale no jednak, jak zawsze mówiłem, jestem najlepszym Dynamike'iem w Europie, więc chciałbym jednak nim wygrać. Więc tutaj goni mnie kolejny kolega, który... O Jezu, jak to nie trafiło? Ej, to akurat było troszeczkę oszukane, mi się coś tak wydaje. Typo ma 100 HP, ale... Padnie? Znaczy 1000 HP, dobra, patrzcie, patrzcie, jakiego ja tam ultę rzucam. No co jest grane? Co jest grane? On jest jakiś 1000 IQ ma ten typ. Dobra, nie wiem, ja jestem naprawdę najgorszym Dynamike'iem chyba w Europie, jaki powstał. Nie, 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 nie. Stracę 13 tysięcy. Jak to jest możliwe? Uwaga, nadal nie straciłem. Ale idzie mi tragicznie. Teraz wygram. Na luzie. Totalnie wygrywanko będzie. Zobaczycie. No nie, no znowu Mortis! Panie Mortisie, proszę dać spokój. I teraz stracę. Teraz nie utrzymam 13 tysięcy. No i człowiek się starał, człowiek próbował. Dynamike to jest teraz chyba moja najgorsza postać w życiu. Kiedyś była moją ulubioną. Dobra, jak długo nie trafię tego? No ile on ma życia? Jak długo nie trafię <laughs> panów różnych, panów, to będzie spoko. Ale jak już trafię pana, który tutaj, wiecie, Mortisa pana, który się przybliża i od ten, to będzie już wtedy problem. Ale być może nie trafię go nigdy. O, tutaj kolega ma problem lekki. Dokładnie. O, tutaj Barley jest jakiś ciekawy też. Ja tutaj rzucę, patrzcie, jakie predicted? Nie, chyba nie, ale tutaj może predicted, tutaj, dobra, mam go w końcu! Idzie całkiem dobrze, mamy 5 power cube'ów, sporo życia, tutaj Ems będzie próbowała mi cokolwiek zrobić, ale to oczywiście też nie wyjdzie. O, tutaj Gladiator niestety padanko robi sobie w tym momencie, ale ten kolega chyba też będzie miał na mnie małą ochotę, ale padł. Jezu, jestem najlepszym graczem Europy. Jak długo tutaj nikogo... Okej.
Czemu ja co tak do tyłu to zrzuciłem? Okej. Mam problem. Dobra, muszę go jakoś porobić. Okej, nie trafiłem, nie trafiłem. Ja nie wiem, jak się prediktuje te strzały i go pokonałem, ale siebie też. To znaczy on mnie bardziej pokonał niż ja jego. I wyszło na to, że nawet on mnie szybciej pokonał niż ja jego, więc 6 punktów odzyskałem 13 tysięcy, ale muszę nim wygrać. Bo tylko ponowne zwycięstwo może nie dość, że zagwarantować mi megaboxa, to znowu sprawi, że będę wierzył, że naprawdę jakkolwiek potrafię grać tym oto Dynamike'iem. Ej, to będzie bardzo fajne, bo mogę 3 jakby naraz bić, chyba że żebym nie używał autoataku, wtedy pewnie bym mógł, ale tak to chyba nie mogę w takim razie, co? Ty, trafię go tam też śmieszka jeszcze chyba. Może nie? Tam na górze siedzi Tick w tamtych krzakach, ale ja chyba zaryzykuję i tak wejście po tego Power Cube'a. Tutaj siedzi koleżanka jakaś. Ale tu są dymy. Trafiona. Nie trafiona. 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 Dobra, czy tutaj ktoś siedzi? Nie, ale tutaj ktoś może? Nie, ale tutaj jest jeszcze pan. Okej, te krzaki są puste. Okej, patrzcie na to. Mam go również i w tym momencie mam aż 6 Power Cube'ów, 4 zadymiarzy do końca. To nie powinno być niczym już trudnym, całe szczęście. Czekajcie, jak to zrobić, żeby ich wszystkich tutaj pokonać? Tego mamy, prawdopodobnie. Dobra, tego mamy również. Tego tutaj dajemy tom jeszcze. Mam to! Dość łatwo. Mówiłem, że jestem najlepszym Dynamike'iem w Europie. Oczywiście żartuję, bo wiem, że wy to nigdy żartów nie rozumiecie. Jestem najgorszym, ale mogę mówić, że jestem najlepszym, prawda? No bo kto mi zabroni? No i teraz przyszedł czas na nagrodę, czyli idę kupić sobie w końcu. Nie wiem, chyba z pół roku nie otwierałem megaboxów. Lećmy i zobaczmy, czy może dostanę jakąś nową postać. Tak bym był, gdybym był totalnym clickbaiterem, ale może trafimy Star Powera. Tak więc 3, 4 wy oczywiście nie widzicie, co jest w skrzynce, a ja widzę, moi drodzy, widzę. Nie ma nic oczywiście. 9 klejnotów i 400 golda. Jest spoko, warto było wydać 25 zł. Tak więc, kochani, na dzisiaj to już wszystko. Wydajcie znać oczywiście, jakie moce myślicie, że Yoda powinien mieć w Brawl Stars, jeżeli zostanie dodany. Jestem bardzo ciekaw. Pamiętajcie też o moich fanpage'ach, o moich live'ach na mojej fanpage'u na Facebooku, gdzie was bardzo serdecznie zapraszam. Bardzo często gramy w Brawl Stars z widzami, więc warto wbić, pogadać, pograć. Link jest w opisie, sprawdźcie, czy może teraz się streamuję, a jak nie streamuję, to zostawcie obserwującego i łapkę w górę, będę bardzo wdzięczny. No i oczywiście pamiętajcie o wszystkim innym, o czym wam dzisiaj mówiłem. Kocham was bardzo serdecznie. Do usłyszenia już w kolejnym odcinku jutro o 15:00. Trzymajcie się, pa pa!